Większość produktów w naszych sklepach pochodzi z polskich gospodarstw. Każdego dnia pracuje tysiące osób, by każdy rano mógł zjeść świeże pieczywo lub napić się mleka. Wielu oczernia nas, że produkowana żywność jest nafaszerowana chemią, że zwierzęta są nieludzko traktowane, a przecież wieś, chociaż coraz bardziej nowoczesna, nie zapomina o tradycjach. Dziś Wam pokażę, jak naprawdę jest produkowana polska żywność. Zapraszam. Przygotowane pole już jest obsiane pszenicą i czeka na wiosnę, kiedy będzie mogło wznowić swoją wegetację. Podczas gdy zboże dojrzewa, rolnicy biorą się za zielonkę. Ważny składnik diety naszych parzystokopytnych. Trawa jest cięta, podsuszana, prasowana lub coraz częściej składowana w pryzmach, które gwarantują wysoką jakość zdrowej paszy. Zboże już dojrzało, więc czas na żniwa. Ten piękny okres wakacji jest ogromnym wyzwaniem dla całego sektora rolniczego. Musimy zebrać plon możliwie jak najszybciej, aby wykorzystać sprzyjającą pogodę. To ona gwarantuje wysoką jakość ziaren, które już wkrótce zawitają na naszych stołach. Ale zanim to się stanie, składowane są w silosach z dala od wilgoci i szkodników. Coraz więcej gospodarstw jest pod nadzorem zootechników, dzięki czemu mogą kontrolować jakość mleka i kondycję zwierząt. Tu się właśnie kończy historia o polskim zdrowym jedzeniu. Życzę wszystkim smacznego.